W ełckich szkołach funkcjonują już klasy sportowe, teraz nadeszła pora na szkołę sportową z prawdziwego zdarzenia. Podczas ostatniej sesji radni miejscy podjęli decyzję o utworzeniu w Ełku szkoły sportowej w Zespole Szkół Samorządowych przy ulicy Suwalskiej. Nabór rusza już w kwietniu tego roku. Na razie tylko do dwóch oddziałów klasy czwartej szkoły podstawowej o profilach piłka nożna i siatkówka. Plany rozwoju tej szkoły jednak sięgają dalej.
Za trzy lata chcielibyśmy tam uruchomić pierwszą klasę gimnazjum, a za sześć lat pierwszą klasę L O. Będziemy oczywiście bazowali na, na tych dzieciach, które przyjdą tam ze szkoły podstawowej, najpierw do gimnazjum, potem do L O, ale również też chcielibyśmy takie kanały drożności, żeby zarówno na poziomie gimnazjum, jak i na, na poziomie dalszych klas szkoły podstawowej dzieciaki mogły dołączać do tej, do tej szkoły sportowej.
Na zlokalizowanie szkoły sportowej w Zespole Szkół Samorządowych wpłynął fakt, że placówka nie cierpi na przepełnienie uczniami. Trzy lata temu zmodernizowano salę gimnastyczną, a w roku ubiegłym na terenie szkoły powstał Orlik. Jak zapewnia zastępca prezydenta, utworzenie szkoły sportowej to czysto techniczny proces.
Przede wszystkim uzyskujemy przez to możliwość raz tworzenia tam oddziałów sportowych w tej szkole, dwa to też takiego specjalnego dofinansowania tych oddziałów, bo oddziały w szkole sportowej są tak dofinansowane jak klasy sportowe, czyli wagą jeden i dwie dziesiąte podstawowej takiej jakby wartości tej, która przekazywana jest na ucznia każdej szkoły.
By stać się uczniem tej szkoły, każdy chętny będzie musiał przejść specjalne testy sprawdzające jego predyspozycje, bo z założenia ma być to wyjątkowa szkoła.
Szkoła sportowa to jest system szkolenia utalentowanej młodzieży oraz zapewnienie ciągłości dla młodzieży w uprawianiu warunków sportowych w danych dyscyplinach sportowych.
Nauczyciele pracujący dotychczas w szkole podstawowej numer sześć nie muszą obawiać się o swoją przyszłość, ponieważ przekształcenie odbędzie się w oparciu o szkołę, która funkcjonuje do tej pory. Istniejąca od pierwszego września szkoła sportowa będzie jedyną placówką nieobjętą rejonizacją. Da tym samym możliwość nauki dzieciom z całego Ełku.